Warkocze bokserskie. Jak uczesać je sobie samemu? Dzielę włosy na dwie równe części, jedną z nich podpinam, a drugą będę zaplatać. Wydzielam niewielką część włosów i dzielę je na trzy pasma. Wewnętrzne, środkowe i zewnętrzne. Pasmo zewnętrzne przekładam pod pasmem środkowym, a następnie pasmo wewnętrzne pod nowym pasmem środkowym. Teraz zaczynam dobierać włosy. Pasmo zewnętrzne trzymam w rękach, następnie dobieram do niego pasemko, łączę je razem i przekładam pod pasmem środkowym. To samo robię po drugiej stronie. Trzymam pasmo wewnętrzne, dobieram do niego fragment włosów, łączę je razem i przekładam pod pasmem środkowym. I teraz cały czas powtarzam te dwa ruchy. Do pasma zewnętrznego i wewnętrznego dobieram fragment włosów, a następnie przekładam je pod pasmem środkowym. Cały czas ściskam wszystkie pasma i staram się trzymać palce jak najbliżej skóry głowy. Jeżeli wszystkie pasma zostaną już dobrane, zaplatam włosy tak jak najzwyklejszy warkocz.
Głowy.
Na samym końcu spinam włosy małą gumeczką i przechodzę na drugą stronę, analogicznie zaplatając drugi warkocz.
I kom.
Pamiętaj, im więcej będziesz zaplatać, tym lepiej będzie Ci to wychodzić.